Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Identyfikacja znaczenia kodu usterki jest ważna dla prawidłowego rozwiązywania problemów z pojazdem. Jeśli niedawno napotkałeś kod P zero cztery osiem trzy, ten artykuł pomoże Ci dowiedzieć się więcej o jego znaczeniu, możliwych przyczynach i typowych objawach. Co oznacza kod P zero cztery osiem trzy? Kod P zero cztery osiem trzy jest zdefiniowany jako usterka sterowania racjonalnością wentylatora chłodzącego. Zwykle jest on wyzwalany przez moduł sterujący układu napędowego, P C M, gdy wykryje on, że prąd pobierany przez obwód sterujący wentylatora chłodzącego jest zbyt wysoki lub zbyt niski. Oznacza to, że wentylator chłodzący działa w sposób inny niż przewidziany przez P C M. Układ chłodzenia pojazdu wykorzystuje wentylator chłodzący do przedmuchiwania powietrza przez chłodnicę. Wentylator chłodzący jest ważny w scenariuszach takich jak korek uliczny, w których nie ma wystarczającej ilości poruszającego się powietrza, aby utrzymać niską temperaturę silnika. Wentylator chłodzący jest sterowany przez moduł wentylatora chłodzącego, który jest kontrolowany przez moduł sterujący układu napędowego, P C M. P C M włącza lub wyłącza wentylator chłodzący w zależności od sygnałów wejściowych z innych czujników. Kod P zero cztery osiem trzy jest zwykle wyzwalany, gdy występuje problem z połączeniem między P C M a wentylatorem chłodzącym. Kod P zero cztery osiem trzy jest rejestrowany, gdy moduł P C M wykryje, że prąd pobierany przez obwód sterujący wentylatora chłodzącego jest zbyt wysoki lub zbyt niski. Uwaga! Kod P zero cztery osiem trzy może być różnie definiowany przez różnych producentów pojazdów. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są najczęstsze przyczyny kodu P zero cztery osiem trzy? Definicja wskazuje na problem z wentylatorem chłodzącym, ale może być również spowodowany przez inne komponenty. Lista najczęstszych przyczyn obejmuje awaria modułu sterującego wentylatora chłodzącego, awaria wentylatora chłodzącego, awaria modułu przekaźnika wentylatora chłodzącego, problemy z okablowaniem, uszkodzony termostat lub pompa wody, uszkodzony moduł P C M, uszkodzony termostat. Jest jedną z najczęstszych przyczyn kodu P zero cztery osiem trzy. Jak zdiagnozować kod P zero cztery osiem trzy? Chociaż definicja Kodu wskazuje, że wentylator chłodzący ma problem. Określenie, czy jest on spowodowany przez wentylator chłodzący, czy moduł wentylatora chłodzącego, może być trudne dla niedoświadczonych użytkowników. Aby uzyskać dokładną diagnozę, można skonsultować się z zaufanym mechanikiem. Jak naprawić kod P zero cztery cztery osiem? Przed wykonaniem naprawy należy dokładnie zdiagnozować przyczynę kodu. Zwykle nie ma globalnego rozwiązania dla kodu O P T I, więc diagnoza jest bardzo ważna. W przeciwnym razie może dojść do naprawy lub wymiany części, która nadal działa. Po zidentyfikowaniu problemu powodującego kod P zero cztery osiem trzy można zapoznać się z internetowymi zasobami dotyczącymi naprawy samochodów i poradnikami dotyczącymi możliwych rozwiązań. Wszystkie pojazdy są różne. Oznacza to, że naprawa kodu O P T I dla jednego pojazdu może nie mieć zastosowania dla innego. Dlatego też podczas rozwiązywania problemów i naprawiania diagnostycznych kodów usterek należy zapoznać się z instrukcją naprawy pojazdu. Pomocne mogą być również podręczniki napraw Hilton. Jednak subskrypcje Alldata są jeszcze lepsze, ponieważ zapewniają szczegółowe informacje o naprawach fabrycznych dla kierowców, którzy chcą samodzielnie przeprowadzić naprawy. Więcej informacji na temat P zero cztery cztery osiem. Definicja tego kodu ogólnie dotyczy wszystkich pojazdów wyposażonych w O P T I. Mogą pojawiać się częściej w niektórych modelach pojazdów produkowanych przez Isuzu, Ford, Mazda, Mercedes-Benz i Subaru. Istnieją inne kody błędów związane z wentylatorem chłodzącym, takie jak P zero cztery osiem zero, P zero cztery osiem jeden, P zero cztery osiem dwa, P zero cztery osiem cztery i P zero cztery osiem pięć.